Dzień dobry moi drodzy i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Teraz jest ósma rano, ja wstałam sobie tak dwie godzinki temu, zmontowałam film z podróży, jeszcze rozmawiałam z babcią, bo dzisiaj jest Dzień Babci, więc mam nadzieję, że pamiętaliście o swoich i też zadzwoniliście im chociaż złożyć życzenia, albo odwiedziliście, jeżeli macie taką opcję. No ja niestety nie mam, więc musiałam zadzwonić. Pogadałyśmy sobie z pół godzinki, a teraz tutaj siadam i właśnie stwierdziłam, że zacznę nowy film. Tak dziwnie mi w sumie zaczynać film w środę, no ale wczoraj nic nie nagrałam, bo to był mój taki pierwszy dzień właśnie po powrocie. Byłam też w pracy, rozpakowywałam walizki, no i tak jakoś mi ten dzień zleciał, że totalnie nie miałam czasu się tutaj do was odezwać, więc nadrabiam dzisiaj. I tak w sumie nawet nie wiem, od czego wam tutaj zacząć, bo po pierwsze mam nowy plan na ten semestr. Wtedy byliście pewnie przyzwyczajeni, że trzy razy chodziłam na zajęcia, dwa razy do pracy i to było tyle. No a teraz jest troszkę bardziej skomplikowanie, bo do pracy będę chodzić trzy razy w tygodniu i zajęcia w sumie będę miała codziennie. Tylko że zamiast tam trzy czy cztery, to tu raz, tu dwa, także no nowy plan jeszcze muszę ogarnąć sobie dobrze. Sama jeszcze go dokładnie nie zapamiętałam, więc muszę tutaj sprawdzić i już wam powiem, jaki jest plan na dziś. O dziewiątej trzydzieści mam hiszpański, później będę miała okienko i później jeszcze dwie kolejne klasy. Pierwsza to się nazywa Cultures and Contexts, a później to będzie, wydaje mi się, że moja ulubiona klasa w tym semestrze, bo to się nazywa Social Media Practicum i to będą takie warsztaty połączone właśnie z wykładami, związane z social mediami, z marketingiem też coś. Także akurat na tą klasę się strasznie cieszę. No i co? No i to na tyle dzisiaj. Zaraz będę jeszcze robić śniadanie, tylko muszę zejść do sklepu spożywczego, a tutaj na dole mam akurat Trader Joe's, bo nie mam ani mleka do kawy, ani żadnych warzyw, ani owoców, więc wypadałoby to zmienić. Mam nadzieję, że się stęskniliście trochę za moim akademikiem, bo ja przyznam szczerze, że brakowało mi go. Pokażę wam tylko jeszcze jedną rzecz i już idę do sklepu. Mój świąteczny kubek oficjalnie ma godnego zastępcę, bo dostałam od Gabrysi właśnie taki z kokardką. Także pożegnaliśmy się z panem pierniczkiem i teraz będę pić moją morning coffee w takim. Dzisiaj jest w ogóle minus jedenaście, bo teraz do Nowego Jorku przyszła jakaś fala mrozów, ale nie brałam kurtki przez to, że mówię, no ten sklep spożywczy mam dosłownie na dole. O, zresztą już jestem.
You're not N Y U's basketball team, are you?
Sorry?
You're not N Y U's basketball team, are you?
No, I'm not.
Oh, because they're really amazing, right?
<laughs> Have a good day.
Where are you from?
Poland.
Oh, really? Yeah, Warsaw?
Poland. No, the north more.
Oh, oh,
Yes, it's a small city. Spotkałam jakiegoś miłego pana i zapytał, czy gram w koszykówkę dla N Y U. Muszę w ogóle wybrać jakiś nowy smak śmietanki, bo ostatnio używałam cały czas tą pierniczkową, no ale to była tylko edycja świąteczna, więc już raczej nie będzie dostępna. Zaraz tutaj, czekajcie, czekajcie. Mamy opcję albo brown sugar, albo cynamonową, kokosową, migdałową i waniliową. Może brown sugar, co? Myślę, że to będzie idealna opcja. Ja zawsze kupuję te mniejsze opakowania, ale są też większe, jakbyście potrzebowali. To jest w ogóle mój ulubiony sklep spożywczy tutaj. Najczęściej do niego przychodzę. Mówiłam, że to będzie bardzo szybka wycieczka, bo biorę jedynie właśnie tą śmietankę i ogórki.
Możemy iść robić śniadanie. Jakie ładne ciasteczka różowe w ogóle. Oni te rzeczy takie z tej piekarni mają bardzo smaczne. Już kiedyś próbowałam właśnie i babeczki od nich, i jakieś ciastka. Bajgle też mają całkiem spoko, ale jednak preferuję te z Liberty Bagels. Nie wiedziałam, że mamy pieska w akademiku. Na dwunastym piętrze mieszka. Nie wiem, czy pamiętacie, ale zanim wyleciałam, to otworzyłam trzy albo cztery okienka z kalendarza naraz, no przez to, że wracałam przed świętami, no i ten kalendarz by tutaj został. Więc teraz mam kilka kaw różnych do wyboru nawet. Po pierwsze taką zwykłą czarną, taka jakaś mołka. O, mam też tą gorącą czekoladę, w ogóle zapomniałam o niej. Mam taką wersję orzechową i jeszcze ta fioletowa, którą piję w sumie najczęściej. Więc wydaje mi się, że zrobię tą moją standardową dzisiaj, a te smakowe sobie zostawię na jakiś inny dzień. Nie mogę się napatrzyć na ten kubek, tak mi się podoba. Tak jak mówiłam, mamy pyszny polski chleb od Krzysztofa. Specjalnie dla mnie jechał do piekarni właśnie w poniedziałek o szóstej trzydzieści, żeby tylko go kupić. Mimo że to jest mój pierwszy dzień dzisiaj oficjalnie na studiach, no bo mówię, wczoraj byłam w pracy, to już mam do przeczytania trzy artykuły, rozumiecie to? Czy naprawdę musimy się tak spieszyć? czterdzieści dwie strony. I to wszystko jest na dzisiejszą klasę. Plus jest taki, że zaczynamy dopiero o dwunastej trzydzieści, więc teraz zacznę sobie to czytać i później w przerwie między hiszpańskim a tą klasą sobie to dokończę. Ogólnie będę robić tak, że te wszystkie artykuły będę starała się przeczytać tak z dzień, dwa wcześniej przynajmniej, żeby jeszcze zdążyć to zrozumieć i tak dalej, bo właśnie wiem, że ta klasa Cultures and Context, którą mam, to będzie dużo czytania, a ja nie lubię zostawiać wszystkiego na ostatnią chwilę. Dzisiaj tak wyjątkowo, no mówię, wczoraj miałam taki mega zabiegany dzień, jeszcze organizacyjny, więc po prostu nie miałam kiedy tego przeczytać, ale od przyszłego tygodnia już będziemy robić wszystko z wyprzedzeniem. Także ja sobie zacznę czytać, zjem śniadanie, wypiję kawę i będę się zbierać na hiszpański. Ciekawa jestem też mojego nowego profesora, bo w zeszłym semestrze miałam szczęście i ta pani, która mi się trafiła, była super, no a teraz wiem, że będzie jakiś pan w ogóle. Także we will see. Mam nadzieję, że będzie dobrze. Jestem już po pierwszym hiszpańskim w tym semestrze i jedyne, co mogę na ten moment powiedzieć, to to, że bardzo polubiłam mojego profesora. Wydaje się taki wyrozumiały, spokojny. Myślę, że się polubimy. W sensie nie mam wyjścia, bo muszę jakoś to przeżyć do maja, ale mówię, tak pogadał z nami, poopowiadał trochę o sobie. Ta pierwsza klasa też jest zawsze taka, że każdy z nas musi się przedstawić, jakiś fun fact o sobie powiedzieć. Także tak na luźno raczej też przedstawił dokładnie, e, jak nasz program będzie wyglądał, ile egzaminów, jakie zaliczenia, jakie są w ogóle wymagania od nas. Także mówię, tak bardzo spokojnie, miło. Teraz mam ponad godzinę przerwy, więc wracam na chwilę do akademika, wezmę dokumenty i muszę się przejść do banku, załatwić jedną sprawę, a później jeszcze do jakiegoś sklepu papierniczego i kupić zeszyt do tej kolejnej klasy, czyli do tego Cultures and Context. Jeszcze nie wiem, czy będę z niego korzystać, czy nie, no ale jeżeli nie, to przyda mi się do czegokolwiek innego.
W tym banku zeszło mi dużo więcej niż początkowo zakładałam, bo obstawiałam, że tak z piętnaście minut i będę miała z głowy, a była kolejka i finalnie spędziłam tam prawie czterdzieści minut. Także prosto stamtąd już biegłam na klasy, a jeszcze jest tak, że między jedną a drugą mam dosłownie piętnaście minut przerwy, a to jest w dwóch totalnie różnych częściach tutaj, e, N Y U, bo to jest tak, pewnie wiecie, już wam wspominałam, że N Y U nie ma takiego typowego kampusu, że macie wszystkie klasy w jednym miejscu, tylko to są budynki, które są dookoła Washington Square Park, nie tu, niektóre bliżej, niektóre troszeczkę dalej. Sprawdziłam w Google Maps, y, to pokazywało mi trasę dwanaście minut. No a jeszcze wiecie, zanim wszyscy wyjdą z tej klasy, czasami profesor lubi też przedłużyć, to się stresowałam, że nie zdążę, a finalnie byłam nawet minutę przed czasem. Najwyższa pora na drugą kawę dzisiejszego dnia i jakąś szybką przekąskę, bo za godzinę będę wychodzić. Idę sobie do Julii posiedzieć chwilę. Napisała do mnie teraz, jak wracałam z klasy i się zapytała, czy mam ochotę przyjść do niej na trochę, więc oczywiście, że mam ochotę. Zaprosiła mnie na ciasto i herbatkę, więc nie mogłam odmówić. A z racji, że to dopiero początek semestru i nie mam jeszcze jakoś za dużo obowiązków, to mogłam skorzystać z zaproszenia. Później jak zacznie się więcej nauki, jakieś zaliczenia, egzaminy, no to nie będę mogła sobie tak w tygodniu wychodzić. No ale że to jest dopiero początek semestru, to mogę robić co chcę. Witam Was w kolejny piękny dzień. Ja już dzisiaj rano byłam sobie na siłowni, później wróciłam do akademika, przebrałam się i teraz jestem w drodze do pracy, bo moje czwartki będą od tego semestru wyglądały tak, że właśnie od dziewiątej do trzynastej będę w pracy, a później idę na zajęcia do szesnastej trzydzieści. Także to jest mój pierwszy czwartek w tym semestrze. Jeszcze się troszeczkę nie przyzwyczaiłam do tego, że właśnie będę łączyć i pracę, i studia tak jednego dnia, bo wcześniej miałam tak fajnie podzielone, że miałam albo dzień pracy, albo dzień szkoły. No a teraz będzie miks tego i tego, ale myślę, że dam radę. Dzisiaj jest pierwszy dzień, więc zobaczę, jak tam będzie. Będę się czuła na koniec dnia, czy bardzo będę zmęczona, czy nie. Dzisiaj w ogóle na wieczór też szykują się fajne plany. Dzisiaj z Julią się znowu widzę. Wczoraj byłam u niej właśnie na herbatce i na, na ciasto poszłam, a dzisiaj mamy fajny event. To będzie coś takiego jak vision board making. Zapisałyśmy się w ogóle, nie wiem o co chodzi, czy będzie fajnie. Zapłaciłyśmy za to piętnaście dolarów, więc idziemy razem, żeby było raźniej. Spędzimy sobie, mam nadzieję, miło wieczór. Chociaż w takim towarzystwie to zawsze jest miło. Spakowałam sobie jeszcze śniadanie do torebki, bo przed wyjściem nie zdążyłam zjeść, także za chwilę w biurze sobie zrobię kawę, zjem śniadanie i wtedy jeszcze będę miała spotkanie z moją szefową, i powie mi, co tam dokładnie mam zrobić, jakie są wymagania ode mnie na dzisiejszy dzień. Z tego co wiem, to żadnych takich wywiadów nie mamy zaplanowanych, bo właśnie jeden nagrywałam we wtorek i kolejny dopiero w piątek z Jenny, bo w ogóle teraz jest tak, że z Jenny będę się widywać tylko w piątki, a właśnie we wtorki i w czwartki będę pracować sama, bo nie zgrały nam się plany, więc niestety będziemy miały tylko jeden dzień wspólnie. No Kiary nie ma, bo jest we Florencji, pojechała sobie na wymianę. Także tak e, samotnie troszeczkę w tym semestrze będzie w tym biurze. Znaczy moja szefowa jest super, nie mówię, że nie. No ale jednak fajnie było mieć Jenny czy Kiarę. Jeszcze muszę tylko szybko check-in zrobić, bo właśnie to jest tak, że jak przychodzimy do biura, to wpisujemy w system, o której przyszłyśmy i o której wychodzimy i oni na podstawie tego mają wtedy policzone godziny łatwiej, ile byłyśmy faktycznie w biurze, ile pracowałyśmy i na podstawie tego nam płacą. Także musimy tego pilnować. Jest dziewiąta jeden. Przyszłam idealnie na czas. Ale jeszcze nikogo nie ma. Nawet moja szefowa jeszcze nie przyszła. Done. No to idziemy zrobić kawę. Mój ulubiony kubek oczywiście, widzieliście go tutaj już milion razy. On jest ze Starbucksa, jakby ktoś był zainteresowany. Gotowe, także teraz będę mogła porządnie zacząć dzień. I w ogóle przyznam się Wam szczerze, że tak się stęskniłam za byciem tutaj i ja wiem, że to brzmi dziwnie, tęsknić za pracą, obowiązkami, nauką i studiami, ale wyrobiłam sobie już tutaj taką fajną rutynę, że naprawdę mi jej brakowało. I tak jak uwielbiam być w domu z rodzicami i z rodzinką, tak cieszę się, że już wróciłam i wydaje mi się, że byłam gotowa na ten powrót po miesiącu. Myślę, że taki miesiąc wolnego był idealny, żeby troszkę odpocząć, zresetować głowę. No a teraz wracamy do obowiązków i nie mogę się doczekać, co wydarzy się w tym semestrze. Naprawdę, jestem tak pozytywnie nastawiona, ale to dobrze, bo to jest taka dobra manifestacja. Mam nadzieję, że ten semestr będzie tak samo super jak poprzedni. Jestem już i po pracy, i po studiach. Na dzisiaj oficjalnie koniec. Ale w ogóle ta klasa, co dzisiaj miałam, to po pierwsze jest super, bo jakby podoba mi się, tylko że ona trwa dwie i pół godziny. Od czternastej do szesnastej trzydzieści. Ja nie wiem, kto stwierdził, że dwie i pół godziny zajęć to jest dobry pomysł i to jeszcze bez żadnej przerwy, ale whatever, przeżyłam. A po drodze jeszcze weszłam do sklepu papierniczego i kupiłam sobie takie pastelowe zakreślacze, bo wszystkie, które miałam do tej pory, już skończyłam, zużyły mi się. A stwierdziłam, że nowy semestr to żeby mieć ładne, czytelne notatki. Zresztą ja lubię robić notatki takie kolorowe i zawsze się staram przy nich. To zainwestowałam w sześć nowych zakreślaczy. Sześć. Musiałam sprawdzić. Ten różowy oczywiście mi się najbardziej podoba, ale będę korzystać ze wszystkich.
Patrzcie, jakie piękne. cztery dolary za to zapłaciłam. Myślę, że całkiem nieźle. Teraz nie będę ich testować, bo za bardzo nie mam czasu. Tak mniej więcej za dziesięć minut będę wychodzić właśnie do Julii, bo idziemy na to vision board making. Spotykamy się u niej i stamtąd będziemy iść razem na pieszo. Mamy dwadzieścia pięć minut spacer, jak sprawdzałyśmy na Google od niej właśnie do tamtego miejsca. Jeszcze będziemy razem iść pranie zrobić chyba, bo przed chwilą Julia mi nagrała głosówkę, że musiała iść pranie właśnie wstawić i będziemy musiały iść tam razem, przerzucić to do suszarki czy coś tam. Także jeszcze ogarniemy sobie razem pranie przed wyjściem. A jest bardzo ładny dzień, dzisiaj ciepło, jest siedem stopni na plusie, więc patrząc na to, że wczoraj było na przykład minus jedenaście, to jestem w szoku. Ale dostaliśmy dzisiaj ostrzeżenie na maila od N Y U, że ma być jakiś sztorm śnieżny przez weekend i jest prawdopodobieństwo, że w poniedziałek będziemy mieć lekcję online. Także zobaczymy. W sumie ciekawe doświadczenie by było. Hi! What did you get?
Books.
Oh, fun.
And a sandwich.
<laughs> That's better. Mm.
I got the Odyssey, the Latin translation.
Show me, show me, show me. Kate była odebrać swoje książki. Odyseja Homera. Czytałam to chyba w liceum. Albo jakieś fragmenty mieliśmy, jeśli dobrze pamiętam. I had to read that in high school.
I do.
Ugh.
And now I have to translate it.
All of it?
From, yeah, from English to Latin.
Kylie musi całą tą książkę przetłumaczyć na łacinę. Good luck, girl.
But it's okay because I got my Latin dictionary.
Także rozpakuję tylko z torebki jakieś niepotrzebne rzeczy, zjem coś na szybko i idziemy do Julii. Fresh, clean. <laughs> Dwa vlogi na raz się nagrywają. Ty chcesz się w ogóle przywitać?
Is that not enough? E, witam. E, długo się nie widzieliśmy od wczoraj. <laughs> E, robimy teraz te vision boardy. Poznałyśmy Paulę, zaraz wam ją pokażemy. Nie wiem, gdzie mam patrzeć. <laughs> E, więc e, wydaje się fajnie. W sensie już widzę, że mają jakieś tam rzeczy. E, więc a, miałam, już wpadłam w słowotok. Miałam się przywitać. Witam.
No, miło by było. Dostałyśmy w ogóle takie ramki do zdjęć. Będziemy w tym robić te vision boards i długopisy na razie. Ja mam różowy, Julia, Julia ma niebieski.
Ja mam niebieski.
Nie mogę się doczekać. Jakieś pierwsze wrażenie. Podoba się tu przestrzeń?
Bardzo mi się podoba. Est- fajnie jakieś tutaj mamy, widzimy Empire State, estetycznie, dużo rzeczy, kobitki, super.
Będzie fun.
Skończyłyśmy już tutaj przyklejać nasze wszystkie obrazki.
Koniec.
Tak się prezentują nasze vision boards na ten rok. Moja jest trochę bardziej minimalistyczna, a Julia tutaj zaszalała ze zdjęciami.
Nie żałowała sobie.
Jak ocena aktywności ogólnie? Wypowiedz się.
E, dziesięć na dziesięć, podoba mi się, tylko boli mnie głowa, bo chyba ma za mało dzisiaj zjadłam. Ale aktywność super.
Też mi się bardzo podobało. Jest aktualnie dwudziesta trzydzieści, więc już troszeczkę tutaj siedzimy. Ale jest A, nie pokazałam.
A Polaroida pokazałaś?
Takie polaroidy jeszcze mamy. Tutaj na środku jest właśnie ta organizatorka tego wydarzenia. Tutaj mamy jeszcze zdjęcie z Paulą, takie ładne. Jeszcze do końca się nie wydrukowało, ale już mniej więcej widać. O, proszę bardzo, ale jakie ładne tło tutaj, proszę bardzo. Dostałyśmy takie prezenciki jeszcze na pożegnanie. Tutaj jest taki notatnik mały, jakiś bryloczek w kształcie s'mores i długopis. O, taki. Ja mam pewnie to samo. Która to jest? trzydziesta czwarta, to następna twoja. Wracamy teraz do domu. Julia wysiada na dwudziestej ósmej, ja na czternastej i idzie po pranie swoje odebrać, bo tam leży i czeka. Nie zdążyła wyjąć już przed. Nie zgub się tylko. Trafiło nam się w ogóle takie stare metro i teraz jeszcze nie ma tragedii. Najgorzej jest latem, bo tutaj w nich nie ma klimatyzacji. To jest dwudziesta trzecia, to kolejna będzie moja. Już wróciłam i z tego miejsca też bym wam bardzo chciała podziękować za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że spodobał wam się taki dwudniowy vlog. No i widzimy się niedługo. Bye!